Witamy. Panowie, zobaczcie. Wszystko pozamykane, a pocztowy sam se siadł. I co? Chyba z podobnego miejsca był. Ale zaraz się zerwie, czuję. Na pewno trzeba mu dać jeść i pić. Niech sobie idzie do właściciela. No co ty chcesz? Po co ty tu przyszłeś, kolego? Sam siadłeś bez gołębi? O, ma obrączki czy nie ma? Zaraz trzeba zobaczyć. Wejdzie do wlotu sam. A wlot jest zamknięty. Wymęczony na pewno po lotach. Patrz. Ma? Ma coś? O, jaki głodny. Ma obrączkę jedną. Na nodze ma jedną. To nie jest chyba z lotów. Czerwoną.
Mhm. To nie Bormana.
Bormana? To nie Bormana. Jakby to był Bormana, to bym go od razu złapał. I komuś oddał. Wojna to wojna. Nie ma, przeproś. Chciał Borman wojny, będzie ją miał. Dwa granaty w kieszeni, a sprawiedliwość po mojej stronie. Borman nie gania. Nic. Ja nie wiem. A chce ze mną lotować. No widzicie, sam siadł. Z podobnego miejsca musiał być. Na 100%. O, o, o. Aj, te moje kwiatki. Co ty chcesz, dzieciaku? Jedzonka chcesz. No, ale jak rzucę mieszanki, zaraz ucieknie.
To jest coś na dachu?
Nie, moje są zamknięte, jest za gorąco, niech siedzą w gołębniku. Jest trochę chłodniej w gołębniku. O, z lotów może ktoś puścił. Borman ma założone żółte obrączki, bo mu kupiłem. To ma żółte założone. Kupiłem mu obrączki. Oznaczył wszystkie swoje gołębie. To wiem, który jego, który nie. To nie jest Bormana gołąb. Ma żółte obrączki, jego są, ma wszystkie założone żółte. A ten nie ma żółte, no to znaczy, że to nie jest. Patrz, żeby wlot był otwarty, to by wlazł. Głodny. Głodniutki.
No to idźmy na szybko.
No jak rzucę żarcie, to ucieknie, bo to pocztowe takie są. Ale ładny gołąbek widzę. No co ty chłopie? Aj, ten kwiatek. No to jak widać. Z podobnego miejsca musiał być. Gdzieś. O, ładny gołębnik, to mu się spodobał. I siadł. Ale to chyba będzie taki huczek, mi się wydaje. Bo jak ktoś lotował sam sobie. Dobra, kochani, pozdrawiamy.